Proszę Państwa, mamy godzinę dziewiętnastą. Przez moją miejscowość przechodzą upały. W dzień było w najgorętszym, e, no, najgorętszym, e, jak to się mówi? Najgorętsza temperatura to była trzydzieści jeden stopni, a teraz pojedziemy zalewać pod przenośnik taką mini płytę. Wow. Wow. Chyba za dużo. Chyba że zaraz się wymiesza trochę. A, już, już siadło. Za mało wody chyba, wiesz? Suche poszło takie. Będzie elegancko. Czekaj.
Tak, więcej.
Nie, nie, więcej nie. Nie, nie będzie za rzadkie, wydaje ci się.
Że jeszcze.
Nie, nie, to się wydaje, że za rzadkie. To jeszcze powinno być za, jeszcze rzadsze, no ale dobra. No na górę zrobimy rzadsze.
I tam zajechać.
I na górę mocniejsze chyba. Zrobimy.
Zobaczymy, ile wypełnię. Bo może mniej zrobię i, i też zamożę.
No. No. Akurat trafiłem na koniec. Na koniec, nie muszę stać.
A to moja floretta. Muszę obchód pól zrobić w końcu. Pięknie wygląda. I jest potężna. Kurde, tutaj paliki są jeszcze. A, ja myślałem, że tędy cofnę, a to muszę chyba wjechać tam przodem i cofnąć inaczej. Zaraz wam pokażę. No dobra, tędy nie wjadę, muszę tutaj wjechać do przodu. Tutaj, o i tu jest ten mini płyta. To jest mini płyta. Tutaj mój jęczmień. Awatar. Dobra, niech się to miesza. No, pokażę wam jęczmień, pokażę wam płytę. Tutaj, a tutaj widzicie taki trójkąt? Niedopryskane. Po prostu nie, no tutaj już nie regulowałem go, dlatego taki wysoki jest. Tu jest niższy. Tu jest ta mini płyta na przenośnik kubełkowy. Wtorek przyjadą montować przenośnik kubełkowy i powiedział, że metr na metr wystarczy. Po prostu mówi, że tutaj dru- jak druga płyta będzie na drugi zbiornik, to żeby były blisko siebie. I mam nadzieję, że dobrze to zrobię. To już niedługo żniwa. Żniwa, żniwa.
O, teraz wody dolałem.
No.
dziesięć lałeś, tak?
Tak, dziesięć dolałem jeszcze.
Teraz już jest.
No, no i tak właśnie o to chodzi.
No i teraz na pół tego.
No zobacz i, i trzeba teraz mniej będzie, no.
Ja mówię, że jedno nie starczy, to trzeba tak po pół, tak trzy, dwa, po pół.
No. I też taki o rzadsze, fajnie widzisz, rozleje się i będzie dobrze.
Też on dwa worki, a, a mniej teraz, będzie mocniejszy.
No. Ta rura to jest do, do dmuchawy, to dmuchawą można tędy yy, zboże.
Jak ty nie byłeś, jak ty nie byłeś, to takie wysokie, to było szersze niż. <laughs> Daleko. Przecież my po ziemi jechali.
Aha.
No, to daleko jesteś. Ty może daj jeszcze ci nie. Nie, nie odwrócić tam?
Ech, nie wiem.
Zrobimy.
Mnie już plecy bolą. Nie w drugą stronę jak już. Dobra. Ech. Dobra, bo ja się za mocno... Ech. No tutaj jest już. Akurat. Wyliczone. W pierwszym razie elegancko.
O, i teraz się połączyło. Przydusić.
Fachowa robota. No, dwudziesta czterdzieści pięć w tym momencie robota zrobiona. Półtora betoniarki można powiedzieć. I zalane. E, zaraz jeszcze miałem zobaczyć, ile jest stopni. Ile jest stopni, ile jest stopni. Ile jest stopni. O, dwadzieścia stopni jest o dwudziestej czterdzieści pięć. To fajnie akurat to yy, zastygnie. Jutro trzeba polewać. W poniedzieli będzie montaż. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.